Co jest przyczyną problemów rynku PC i konsolowego? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Z racji tego, że omówienie całego raportu Epyllionu jest bardzo długie i pojawiły się, jak w przypadku pozostałych długich materiałów, prośby o krótsze segmenty, podzieliłem ten dłuższy materiał, do którego dalej zachęcam, by się zapoznać, na łatwiejsze do przetrawienia części mniejsze z osobnym podsumowaniem. Tak więc teraz zapraszam do segmentu przyczyn problemów pecetowych i konsolowych gier. Bez znaczącego przyrostu graczy gry PC i konsolowe polegają na odpowiedniej cenie. Mamy tutaj wykres realnego przychodu z gier na podstawie wartości pieniądza i przeciętna wycena gier w latach 80. to $40 i z uwzględnieniem inflacji obecnie taka gra byłaby warta realnie około 180-200 dolarów. Oczywiście pieniądz się dewaluuje, ale liczba graczy rośnie. W latach 90. mamy przeskok na $50 i tutaj mamy realną wartość rzędu 120-130 dolarów. Porządek ten utrzymał się przez prawie 15 lat, ale z racji tego, że właśnie liczba graczy rosła, no to nie ma tu problemu z tym, żeby gry były wyceniane realnie niżej. W 2005 wskakujemy na nasze mityczne $60, które utrzymuje się do 2020 roku, więc kolejne 15 lat i na starcie w przeliczeniu na aktualną wartość pieniądza realnie to wszystko jest warte właśnie $100, więc też jakby tutaj mamy cały czas ten rozpęd, więc znowu wycena niższa praktycznie dwukrotnie niż na początku jakby komercyjnego istnienia branży jest do przełknięcia, ale następuje kolejna korekta na $70 ze względu na szybką dewaluację pieniądza przez inflację. I przez właśnie rozpędzoną inflację praktycznie ta podbita wycena, tak naprawdę urealniona wycena, straciła swoją wartość w 29 miesięcy zamiast w 180 jak do tej pory. W każdym innym medium konsumenci akceptują wzrost inflacyjny rok do roku, w grach nieszczególnie. Stąd też wydawcy uzupełniają braki innymi zabiegami. DLC, mikrotransakcje, subskrypcje, wciąż wydatki realne wzrosły tylko nieznacznie. Przyczyny takiego stanu rzeczy wiążą się również z pewnymi wyzwaniami. Po pierwsze mamy oczekiwania graczy. Przez 40 lat ceny rosły zaledwie co drugą generację o 10 dolarów, co nie pokrywa się w ogóle ze stanem rzeczywistym, nie pokrywa się z inflacją, ale każda podwyżka jest mocno krytykowana przez graczy. Następnie mamy szarą strefę. Wydawcy tracą miliardy przez piractwo oraz drugi obieg, a każdy wzrost cen zwiększa popularność tego segmentu, zwiększa drugi obieg i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę tutaj wydawcy starają się w jakikolwiek sposób zabezpieczyć właśnie przed tym procederem. Następnie mamy dynamikę free to play. Najpopularniejszym modelem aktualnie jest free to play, a przez to ciężko konkurować grom, a tym bardziej zwiększać ceny. Ponadto ten model pochłania większość uwagi graczy. Kolejna maksymalizacja DLC. DLC z jednej strony zapewnia bardziej kontrolowany rynek, bo przeważnie wiąże się z zakupem elektronicznym, którego nie można odsprzedać, ale wymaga odpowiednio zbudowanej bazy graczy, jeżeli chodzi o podstawkę, stąd nie podbija się tak szybko cen bazowej gry, by napędzić sobie więcej klientów i przenosi się właśnie ten cały ciężar kosztów na DLC. Kolejną mamy zakupy promocyjne. Od 1/3 do nawet połowy graczy AAA, a w przewadze graczy na PC czekają na obniżki cen, niwelując tym mocniej efekt zwiększenia cen gier. Następnie mamy zaniżanie cen. Podczas gdy filmy, muzyka czy streaming nie ma elastyczności wyceny, po prostu musi rosnąć razem z inflacją. Wiele gier zaniża swoją cenę bazową, by zwiększyć sprzedaż, co jednocześnie bardzo dusi rynek. Czyli niestety, moi drodzy gracze, gry są za tanie. Co gorsze, gracze PC konsolowi angażują się coraz mniej w tą formę rozrywki, przenosząc uwagę na inne media, więc tym samym, nawet jeżeli gry są za tanie, to i tak nie podnosi się cen zbyt mocno i tak naprawdę nie urealnia się cen po to, żeby nie tracić tych graczy, których się jeszcze ma. Segment AA i AAA ma problem zatem z liczbą graczy, zaangażowaniem i wyceną, co może zaskakiwać, patrząc na jakość gier w perspektywie ostatnich 30 lat. No szczerze powiedziawszy, no ja gram od ponad 30 lat i w życiu bym nie pomyślał, że kiedyś gry mogą tak działać, tak wyglądać, być tak wspaniałe, tak rozbudowane, a jednocześnie jestem czasami zaskoczony, w jak bardzo złym miejscu potrafi być branża, mimo tak gargantuicznych wzrostów, jakie były do tej pory. Jednakże osiągnięcie takiej jakości wymaga właśnie olbrzymich nakładów pracy i czasu, a tym samym coraz większych kosztów. W ciągu ostatnich 15 lat koszty największych tytułów AAA wzrosły z 50 do 500 milionów dolarów i nadal rosną. Zobaczcie na ostatnie wykazane koszty chociażby serii Call of Duty, których trzy części tak naprawdę dobijają do 1,8 miliarda dolarów kosztów. To jest przecież porąbana liczba. Na dodatek inflacja, która ostatnio bije rekordy, dobiła efektywnie do budżetów gier kolejne 10%, ale to są już powiedzmy Szczegóły. Na dodatek wzrost liczby gier jest zatrważający. Na Steam w 2024 roku miesięcznie wydawano tyle gier, ile w całym 2014, więc mamy tutaj absurdalny wzrost liczby gier, z czego dalej większość z nich to są totalne śmieci. Całościowo wydatki na development wzrosły o 90% na przestrzeni 7 lat. To wzrost o 1,6 razy więcej niż przyrost wydatków na gry, a 2,1 razy więcej w przypadku gier PC konsolowych. W efekcie koszty tworzenia gier rosną szybciej niż wydatki konsumentów, stąd tworzenie gier opłaca się po prostu coraz mniej. Z wyższymi budżetami, większą konkurencją oraz słabszym napływem graczy, pieniędzy i zaangażowania, konkurencja jest coraz cięższa, a osiągnięcie zwrotu z inwestycji coraz rzadsze. Ponadto nowe gry są przyćmiewane przez starsze, które wydają aktualizacje i dodatki, odciągając uwagę od nowych gier. Dodatkowo top statystyk sprzedażowych obsadzają w zasadzie nie tyle te same serie, co te same gry rok do roku, co jest już kolejnym absurdem. Najlepsze dane co do wykrywalności gier posiada Steam i tutaj wykazano, że 80% gier z wydanych 19 tysięcy w 2024 to kolokwialnie mówiąc totalne śmieci, które nie mają zbyt wiele recenzji, wishlist czy zarobiły poniżej 5000 dolarów, wciąż zapychają kolejki odkrywalności Steam, tym mocniej wstrzymując uwagę co do reszty gier. Coraz mniej gier zarabia w pułapie powyżej 100 tysięcy dolarów, mimo że z roku na rok przyrasta liczba użytkowników. Jeżeli chodzi o Steam, użytkownik gra zazwyczaj w około 4 gry rocznie, 37% rynku zgarniają gry ponad 8-letnie, 35% gry starsze niż rok i młodsze niż 8 lat. Counter-Strike to jest 13% całego Steamowego rynku, a nowe wydania zajmują raptem 15% całkowitej uwagi graczy. Z tego czasu na nowe gry pierwsza zabiera 20%, a top 10 zabiera 60% czasu gracza. Zatem reszta deweloperów walczy tutaj o ułamki, dosłownie drobne ułamki i okruchy uwagi graczy względem całego totalnego rynku. Z punktu widzenia franczyz te same 5 serii gier, czyli Call of Duty, Counter-Strike, Fortnite, League of Legends i Minecraft zabierają na PC 30% całkowitej, kompletnej uwagi graczy przez ostatnie 4 lata z rzędu. Z kolei Call of Duty, FIFA, Fortnite, GTA i NBA, w zasadzie to głównie Grand Theft Auto 5, zabierają 43% całkowitej uwagi graczy na konsolach przez ostatnie 4 lata z rzędu. W 2023 na nowe gry, które nie są corocznymi seriami i grami, usługami, stanowiły zaledwie 6,5% całkowitej uwagi graczy. Rozumiecie? Czyli I jeżeli wydaje się nową grę, wydawało się nową grę w 2023, to w zasadzie można było odnieść się raptem do 6,5% całkowitego rynku. To jest dalej dużo graczy, ale to jest zatrważająco mało graczy jednocześnie. O te 6,5% biją się dziesiątki miliardów dolarów developmentu i inwestycji. I 4 tytuły w 2023 zgarnęły połowę tego wycinka tortu. Czyli tak naprawdę, jeżeli nie jest się wielkim studiem AAA, które ma miliony marketingu, tak naprawdę walczymy o niecałe 3,5% wszystkich graczy. To jest masakra. I dodatkowo jeszcze wprowadźmy tutaj pojęcie growej czarnej dziury, czyli takiego tytułu, który pochłania graczy do tego stopnia, że nie da się od tego tytułu odciągnąć klienta żadnym innym nowym tytułem, grą, jakkolwiek. By z taką grową czarną dziurą konkurować, należałoby zapewnić graczowi setki godzin rozgrywki wymagającej doskonalenia umiejętności, a mamy w Fortnite 800 milionów graczy i spędziło tam już tych graczy 125 miliardów godzin, zapewnić setki elementów wartych setki tysięcy dolarów, które gracz może kupić, by się wyróżnić. I tutaj gracze w Fortnite wydali 30 milionów dolarów na same skórki związane z licencjami typu Gwiezdne Wojny, Marvel i tak dalej, których nie ma w żadnej innej grze. Kolejno setki milionów graczy, z którymi można się połączyć, bo Epic naliczył 6 miliardów połączeń pomiędzy graczami Fortnite i Rocket League na Epic Games Store. Kolejno setki milionów dolarów inwestycji w rozwój ekosystemu. Startując od marca 2023 w Unreal Engine for Fortnite gracze wypuścili już 150 tysięcy gier, za które Epic odpalił twórcom ponad pół miliarda dolarów. No i zapewnienie graczy, że poświęcenie ich czasu, pieniędzy i wysiłku i komunikacji społecznej będzie odpowiednio nagrodzone. Także no, nie ma szans. Więc patrząc na te dane, Sony porywające się z 12 grami usługami brzmi jeszcze bardziej absurdalnie, nawet nie znając ostatnich efektów załamania się ich strategii związanej z Game as a Service. Growe czarne dziury rosną w siłę, ale liczba graczy nie rozwija się tak dynamicznie. Mimo to jednocześnie największe franczyzy zarówno mają coraz gorszą sprzedaż, jak i coraz wyższe koszty produkcji. Wydawałoby się, że budżety kontynuacji powinny być niższe ze względu na zaznajomienie się zarówno z narzędziami, jak i procesami produkcyjnymi czy potrzebami rynku. Nie jest jednak łatwo przekonać tych, którzy nie ukończyli gry, by wydali kolejne 70 dolców na kontynuację. Innymi słowy, z racji tego, że gracze nie kończą gier, efekt świeżości ma większe znaczenie, co też powinno dawać do zrozumienia, że czasami lepiej zrobić coś świeżego i innego, niż kontynuować i liczyć na wyższe wyniki, bo pomijając najbardziej znane jakieś serie i tak dalej, to Ostatnio zresztą rynek pokazuje, że właśnie wszystko z dwójką w nazwie niekoniecznie spotyka się z wyższymi wynikami. Widać to w przypadku chociażby Fortnite'a, widać to było w przypadku drugiego Spidermana. No i tym samym wątpię, żeby inwestorzy zaakceptowali ten fakt, więc to jest raczej info dla deweloperów, że raz zrobiliście jakąś grę i pogódźcie się z tym, że albo ją aktualizujecie, albo robicie zupełnie coś innego, bo kontynuacja może nie mieć sensu. Budowanie większych gier jest naturalną odpowiedzią oczywiście na rynek walczący o gracza, który ma coraz mniej czasu, uwagi i pieniędzy, by przeżyć gry live service, nie game as a service, tylko live service, czyli te, które są tam aktualizowane w jakikolwiek sposób, mają DLC i tak dalej, muszą zastąpić istniejące przyzwyczajenia użytkownika, stąd start gry bez odpowiednio dużego zapasu mechanik i zawartości może być wyzwaniem, co akurat też się tyczy propos Game as a Service, że bez dobrego startu, bez odpowiednio dużego, dużego kontentu albo dopracowanej gry, która jest wtórna na tyle, że na chwilę przyciągnie gracza, no to nie ma się szans na przetrwanie. Nawet w grach usługach nowi pretendenci do zaspokojenia, powiedzmy, i zawojowania rynku mają gorszy start niż utrzymujący najwyższe pozycje liderzy Game as a Service. Nawet po początkowym sukcesie nowy tytuł musi walczyć zazwyczaj z liderami zasilanymi przez olbrzymią, olbrzymią machinę inwestycji i infrastruktury, przez rosnące koszty, malejącą bazę graczy i wzmacniającymi się growymi czarnymi dziurami. Wiele tytułów kończy żywot rekordowo szybko, tak jak XDefiant, Ghost Recon Breakpoint, no i oczywiście Concord. Dlaczego więc branża jest w takim miejscu? Otóż wyczerpanie się motorów napędowych, które przez ponad 10 lat sprawiały, że wzrastała baza graczy, czas grania oraz wydatki zetknęły się z ewolucją zachowań graczy, zmianą modeli monetyzacyjnych i zwiększonym efektem skupienia się na jednym tytule. To pogorszyło obecną od dawna eskalację konkurencji budżetów i zbiegło się ze wzrostem skoncentrowania się rozwoju branży na rynkach wschodnich, które postanowiły dodatkowo tworzyć produkty nie dość, że na ich lokalny rynek, to jednocześnie będąc konkurencją na rynku zachodnim. Wszystko to zbiegło się z pandemią, kryzysem ekonomicznym, dodatkowo pogorszonym polityką właścicieli platform oraz wzrostem nowych wiralnych form rozrywki typu TikTok. Na dodatek nowe elementy zasilające rynek jeszcze się nie rozwinęły wystarczająco mocno, no po prostu kumulacja. Wyjaśnia to też stagnację i spadki obrotów oraz problemy z osiągnięciem oczekiwanych przychodów, czy wręcz zwrotu kosztów. Tłumaczy, czemu wielu twórców zrewidowało tworzone gry, anulowało świeże marki i postanowiło się skupić na istniejących właśnie tytułach, franczyzach itd. To też sprawiło, że firmy inwestycyjne wycofały poziom wsparcia do okresu, do poziomu właśnie 2018-2019. PlayStation jako jedna z topowych marek posiadająca 100 milionów aktywnych użytkowników miesięcznie i 30 milionów przychodu rocznie zarejestrowała wzrost o 67% od 2019, ale spadek dochodu, czystego dochodu do poziomu 7% marży, co jest słabe, no bo zazwyczaj tam jest oczekiwane, o ile dobrze pamiętam, Hiroki Totoki mówił o 10-12%, więc tym samym jest niewystarczająco. Jak więc branża może rosnąć, zamiast walczyć o coraz mniej klientów przy coraz wyższych kosztach? Bez nowych właśnie motorów napędowych rynku czeka nas błędne koło, gdyż stagnacja przychodów daje spadek dochodu i upadki projektów, to implikuje mniejsze inwestycje i brak podejmowanego ryzyka, tym samym mamy mniej studiów na rynku i mniej gier, co daje coraz mniej hitów innowacji, co wywołuje brak zainteresowania grami, a tym samym stagnację przychodów. Także mamy błędne koło. To są oczywiście twierdzenia analityka, który sam gier nie robi, ale trafnie analizuje trendy, natomiast nie zauważa kilku punktów, które deweloper i gracz może uzupełnić, a są to stagnacja technologiczna, czyli gotowe silniki, używanie nowych technologii oszczędzających czas twórców typu Nanite i Lumen, jednocześnie brak takich przełomowych osiągnięć, częściowo ze względu na ograniczenia sprzętowe, ale częściowo też przez właśnie brak twórczego podejścia do niektórych rozwiązań i one są, ale są znacznie wolniejsze niż poprzednie generacje, zauważcie. Następnie skłonność do łatwych rozwiązań. Zamiast optymalizować, używa się rekonstrukcji obrazu, czyli tam DLSS-a, i FSR-a i Frame Generation, zamiast skupić się na optymalizacji, poprawianiu właśnie renderowania, bądź świeżych pomysłach na to, jak poprawić po prostu to, że gra będzie działała płynniej, a przez to używając rekonstrukcji dostajemy mydło, paskudny, gorszy obraz, mniej ostry, co też gracze zauważają. No i też używając konstrukcji generowania klatek pogorsza się całe doświadczenie gracza, pomijając oczywiście płynność animacji, no i cała jakość grafiki. Mamy też spadającą jakość tytułów, problemy z designem, problemy z wydajnością, problemy z funkcjonowaniem gier. Co jest więc powodem? Po pierwsze, brak inwestycji w edukację. Twórcy wiedzą coraz mniej, dodatkowo twórcy bardziej doświadczeni odchodzą. Mamy słabą retencję pracowników, drenaż talentów. Nowi deweloperzy wolą montować gry w blueprintach zamiast uczyć się optymalnego kodowania. Brakuje inwestycji w optymalizację właśnie i brakuje inwestycji w QA oraz rozwój technologii po to, żeby gry były ładniejsze, szybsze, sprawniejsze, bardziej pomysłowe i lepiej przetestowane. Mamy właśnie niski próg wejścia do branży. Teraz każdy praktycznie, każda osoba, która siądzie sobie przed komputerem, może odpalić komercyjne, czy narzędzia, które ułatwiają tworzenie komercyjne gier, mają całą wiedzę świata, więc każdy teoretycznie może zacząć robić gry.
Natomiast zazwyczaj jakość nawet w profesjonalnych zespołach, jakość tworzonych gier jest bardzo niska. Dodatkowo no właśnie nie dba się o tego pracownika. Twierdzi się, że doświadczonego dewelopera zastąpi dowolna liczba juniorów, więc tym samym po prostu spada cała jakość gier, bo nie szanuje się doświadczonego pracownika. Nie szanuje się pracownika, który może wnosić właściwą wartość, tylko zazwyczaj są po prostu jakimś drogim wpisem w Excelu i łatwiej go po prostu wykreślić, co też było dowodem tego, jak wyglądały zwolnienia w Microsoftie. I zobaczycie, że za niedługo w tych wewnętrznych zespołach Microsoftu coraz mniej będzie utalentowanych deweloperów i coraz więcej będzie wykorzystywanych tak zwanych kodeweloperów z zewnętrznych firm po to, żeby pomóc kompetencyjnie studiom. Ja sam to widzę, bo pracuję w firmie, która kodewelopuje i właśnie wspiera kompetencyjnie inne studia. Jest po prostu coraz gorzej na rynku z tym specjalistycznym talentem, bo nie dba się o takich ludzi, a też nie inwestuje się w takich ludzi. Gracze też zbyt łatwo zaakceptowali gry wątpliwej jakości i niestety to jest też część winy po stronie graczy. Jeżeli gracze nie zaprzestaną kupowania niedokończonych gier, to po prostu nie będzie lepiej, bo to jest jasny sygnał dla wydawcy, że mogą takie rzeczy robić. Nie będą inwestowali w QA, skoro QA-ami są gracze i jeszcze chętnie dopłacają do gry, żeby zagrać w niedokończoną wersję, gorzej, w pogorszoną wersję ze względu na Advanced Access. Jeżeli gracze nie opamiętają się i nie zaczną kupować gier, które będą faktycznie dobrej jakości, nie będą inwestowali swojej uwagi w tytuły bardziej oryginalne, bardziej pomysłowe, te dopracowane, tylko będą kupowali bez sensu te gry, które są od wielkich korporacji, które często po prostu oszukują graczy albo właśnie żerują na FOMO, no to to będzie tylko się napędzało w bardzo złym kierunku. Mamy tutaj więc błędne koło. Gracze kupują niedopracowane gry, wydawcy nie czują potrzeby inwestowania w QA i optymalizację, gry są gorszej jakości, twórcy idą na łatwiznę, bo nie wiedzą, jak to zrobić inaczej lub wydawca nie daje odpowiednich środków, gracze tracą zainteresowanie grami, więc jest mniej pieniędzy na rynku, a nadal część kupuje niedopracowane gry i no właśnie. Rozwiązania. Wydawcy muszą inwestować w innowacje i dopracowanie na wszystkich poziomach, jeżeli chodzi o gry. Powinno się wymagać wyższych kompetencji od twórców, powinno się naciskać na efektywne procesy tworzenia gier, a gracze powinni głosować portfelami na bardziej jakościowe tytuły i na bardziej oryginalne tytuły.
Podsumowując, jedną z głównych przyczyn problemów rynku premium PC i konsol jest zła wycena gier. Sztywne ramy i zmiany co 15 lat o $10 zamiast skalowania względem inflacji z pewnością pomogły spopularyzować tę formę rozrywki, jednak przy aktualnej ekonomii jest nierealnym utrzymanie takiej dynamiki. Realna cena gier w latach 80. to prawie $200, w latach 2000 to około 100, natomiast teraz gracze burzą się o wycenę poziomu $70. Gry nigdy nie były tak tanie i tak tanie w sprzedaży, a tak drogie w produkcji. Spowodowało to przenoszenie się rynku z pudełek na dystrybucję cyfrową, by wyeliminować drugi obieg i utrzymać niską cenę gry bazowej, by przenieść ciężar kosztów na DLC i mikrotransakcje, żeby zbilansować koszt produkcji. Tutaj mamy wypadkową wielu negatywnych czynników: spadek zainteresowania, niska wycena gry, wymagania względem wzrostu jakości powodujące wzrost kosztów produkcji nawet dziesięciokrotnie w przeciągu ostatnich 15 lat, słaba kuratela jakościowa platform powodująca przerost liczby gier, zaburzający odkrywalność nowych tytułów. Na dodatek mamy tak zwane growe czarne dziury, czyli usługi, które utrzymują zaangażowanie graczy latami, ograniczając zainteresowanie nowymi tytułami. W praktyce wszystkie nowe tytuły w danym roku walczą zaledwie o około 6,5% całego rynku gier, a co roku połowę z tego zabiera raptem kilka tytułów. Stąd wyznacznikiem sukcesu gier poza top 10 jest zwrot z inwestycji, a nie miliony dolarów zysku. Ponadto rynek gier usług aktualnie jest już niemalże niemożliwy do spenetrowania bez olbrzymich nakładów finansowych, marketingowych, deweloperskich, co jest tragicznym ryzykiem. Mimo to wielkie korporacje nadal są gotowe o niego walczyć. Bez nowych czynników wzrostu w branży czeka nas coraz większa trajektoria spadków. Ponadto mamy problem z retencją pracowników, stagnacją technologiczną, opieraniem się na łatwych rozwiązaniach, gdyż brakuje rozwoju kompetencji, a rynek zbyt długo akceptował niską jakość tytułów. Bez inwestycji w pracownika, inwestycji w jakość, inwestycji w optymalizację, czekają nas tylko i wyłącznie spadki. Zapraszam do pozostałych materiałów opartych o raport lub zapoznanie się z całością dla odważnych. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy też dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.